Cześć widzowie, dzisiaj tylko chciałem pokazać, że ktoś mi wysłał mini gifta jakiegoś pewno, więc mu damy coś. No, coś tutaj zdobyłem, w ogóle zobaczcie. Już wam pokazuję. Patrzcie, zdobyłem jeszcze takiego M2 prototype. No, zdobyłem. Zobaczmy, co tu jest takiego. A, 5 milionów gemów i taki Daddle Shark. Okej. Wszelki wypadek wyłączę sobie tutaj, żeby mi się nie usunęło. No i odbierzmy sobie. Bardzo dziękuję za gifcika. Oczywiście mi dodawajcie mnie do banku albo mi wysyłajcie gifty. Dam jakieś nagrody. To teraz będzie cięcie i wysyłam. To widzowie, mam tutaj nick. Dobra. Teraz to przepisywać. To nie można przepisać Zbigniew, tylko tam niżej ten normalny nick. Dobra. Boże, będzie trudno mi z tą klawiaturą. Pantera. Dobra, Pantera. Pantera. 21034. Pantera 21034. Tak chyba. Co by ci tu wysłać? Tu był dosyć słaby pecik, mało gemów. Ale okej, no niech będzie. Wyślę takiego HCP-ta. Jeszcze małego bonusika jakiegoś mogę wysłać. No. Takiego jeżyka mogę wysłać jeszcze. Bo do ekskluzywa to nie mam jak dać. Patrzcie w ogóle, jakie mam tu shiny peta. A, da się tylko jednego, zapomniałem. To nie dam tyle. To dam najlepszego mojego Slay Cata. Akurat nie Dark Matter, bo Dark Matter to było za lepsze coś. Ale to i tak pet. I to nawet dobry. Jest. I jeden gem. <laughs> Dobra. To proszę bardzo.
10 koła. No to dam tam 10 koła. Będzie miał dodatkową wpłatę. Aha, tylko nie mogę. O, mogę. Mhm, dobra. No i wysłane. Proszę bardzo. Jak wy chcecie wygrać jakiegoś peta, to mnie dodawajcie do banku. Oczywiście DormantNickel71 i wysyłajcie mi gifciki. Tylko jakieś dobre. A nie takie trochę słabe pety, chociaż no może być. No. Może być. Kiedyś się nie dało taki zdobyć. Ale na pewno mi się do czegoś przyda. O, gdzie tu on jest? Tu. Na pewno mi się do czegoś przyda. Więc go użyję. Dobra, to czekam, aż mi wysyłacie. Bardzo, bardzo dziękuję za tego gifcika. Pa, pa.